Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym teście na moim kanale. Po raz kolejny z pokładu poliftowej Skody Octavii, ale jak widać po fotelach, nie będzie to Octavia w podstawowej czy w zwykłej wersji wyposażenia. Takową w odmianie Selection prezentowałem Wam już na kanale za pierwszym razem, pokazywałem Wam też topowego RS-a. Dzisiaj natomiast nie najniższa wersja wyposażenia, delikatnie usportowiona Sportline. Znamy to z innych modeli Skody, dzisiaj na pokładzie zmodernizowanej Octavii. Jedziemy. Tu już, moi drodzy, na pierwszy rzut oka widać, że mamy do czynienia z inną wersją Octavii, nieco bardziej sportowo stylizowaną, bo tak generalnie ma to wyglądać. W tym przypadku metalizowany lakier nadwozia błękitny Race, który, nie wiem, ma chyba jeszcze bardziej dodawać, wzmacniać ten sygnał, że jest to samochód tak sportowo stylizowany. Natomiast nie skupiajmy się na lakierze. Co nam wnosi odmiana Sportline? Wiele, wiele razy na temat wersji Sportline opowiadałem u siebie na kanale. Generalnie chodzi o przemodelowaną delikatnie przednią część nadwozia. Cała atrapa chłodnicy jest wyczerniona, mamy też ciemne wkłady w reflektorach. Wersja Sportline w ogóle dorzuca też więcej seryjnego wyposażenia, więcej mamy tutaj w standardzie, między innymi w standardzie mamy te reflektory typu Matrix LED i tak jak wspomniałem, wkłady w tych reflektorach są wyczernione. W przednim zderzaku mamy też takie czarne dokładki, muszę przyznać, że wygląda to naprawdę nieźle. Czarne są również obudowy lusterek zewnętrznych, czarna jest tak zwana płetwa rekina, co widać. Oczywiście mamy na przednich błotnikach oznaczenia poziomu wyposażenia Sportline, w tym przypadku 18-calowe aluminiowe felgi. Idziemy dalej, oczywiście obramowania wokół szyb, to też jest element, który jest w tym samochodzie wyczerniony. Charakterystyczny, może nie spoiler, ale taka czarna lotka na klapie bagażnika. Zaraz Wam bagażnik też pokażę. Oczywiście w części tylnej też mamy trochę wyczernionych tych elementów. Przede wszystkim mam na myśli wszelkie oznaczenia, napisy na klapie bagażnika. Otworzymy sobie bagażnik, możemy to zrobić ruchem stopy.
Zobaczcie, bagażnik otworzył nam się ładnie, elektrycznie. No i cóż, no mamy tutaj do czynienia jak zwykle z piwnicą, a to nawet nie jest jeszcze wersja kombi, to jest liftback. Bagażnik jest potężny, dodatkowo mamy też przebicie do kabiny, gdybyśmy chcieli przewieźć jakieś dłuższe przedmioty. Co my tu mamy? Mamy w części bocznej taką skrytkę, po prawej stronie również możemy sobie nawet tutaj, o, zobaczcie, taką siateczkę rozłożyć, więc praktyczna strona rozwiązania tego bagażnika jest bardzo szeroka. Tutaj mamy jakiś haczyk, takoż z drugiej strony możemy sobie też z pozycji bagażnika złożyć oparcia kanapy. Mamy to po lewej i po prawej stronie. Po lewej stronie mamy też gniazdo 12-woltowe. Tak to w skrócie wygląda. Bagażnik możemy sobie zamknąć, oczywiście elektrycznie. Z tyłu, z racji tego, że jest to Octavia, o, samochód nam się zamknął. Dajcie mi sekundę. Otwieramy. On generalnie w tym momencie zwariował, bo jest tutaj opcja samoczynnego otwierania się i zamykania, kiedy się zbliżamy bądź oddalamy od samochodu, natomiast teraz z racji tego, że byliśmy blisko, po prostu ten czujnik najwyraźniej zwariował. Ale skupmy się na tym, co mamy tutaj. Mamy tutaj mnóstwo miejsca. Oczywiście pasażerowie z tyłu głównie widzą te mocno zabudowane kubełkowe fotele. Natomiast mamy wyprowadzone otwory wentylacyjne, mamy też trzecią strefę klimatyzacji. I jeszcze warto zwrócić uwagę na to, że skrajne siedziska są tutaj podgrzewane, dwa złącza USB-C, w części centralnej miejsca na jakieś napoje, wspomniane przebicie do bagażnika. To można sobie zasadniczo już złożyć. Tapicerka też, zwróćcie uwagę, dość charakterystyczna. To jest połączenie takiej ekoskóry z materiałem, szarym materiałem. Wygląda to moim zdaniem bardzo estetycznie. Coś, co mi się dodatkowo podoba, to dbałość o detale, bo kieszenie w drzwiach są flokowane nie tylko z przodu, ale też z tyłu. Z tyłu ten flok też mamy. No co prawda górna część na boczkach drzwiowych z tyłu już jest wykonana z gorszej jakości plastiku, z przodu jest lepiej. Natomiast nie narzekajmy zbytnio. Idąc jeszcze dalej, co my tu mamy? No oczywiście te kubełkowe fotele, o których wspomniałem. Mamy też, aha, jeszcze nie wspomniałem, te fotele są regulowane elektrycznie, mają dodatkowo pamięć ustawień i to samo ma też fotel pasażera. W ogóle ten egzemplarz jest, no muszę przyznać, że całkiem obficie wyposażony.
Boczki drzwiowe warto pokazać, jak to jest wykończone. Oczywiście mamy podświetlenie nastrojowe, mamy też kawałek takiego materiału, który no jest ekoskórą zasadniczo. Obudowa głośnika to znamy też z innych modeli, natomiast wersja Sportline wnosi nam tutaj taki dekor, który ma imitować włókno węglowe, ale ten dekor tylko imituje włókno węglowe, bo włóknem węglowym nie jest. Można też wspomnieć jeszcze o czarnej podsufitce. No i cóż, reszta wnętrza, jeżeli już mówimy o tym środku, zasadniczo się nie zmieniła. Można tylko powiedzieć, że mamy tutaj też standardowo tą sportową kierownicę, jak to Skoda nazywa, z oznaczeniem Sportline w części dolnej. Sportowa, czyli jest trójramienna, ma perforację w części bocznej, bardzo przyjemna w chwycie, jak najbardziej jest to na plus. Tu akurat mój telefon leży sobie na indukcyjnej ładowarce, ale o wyposażeniu powiem Wam za chwilę nieco więcej. To miejsca na kubeczki, mamy całkiem obszerny centralny podłokietnik, który można sobie też przesuwać. No jest to Skoda, wszystko jest tutaj znakomicie pomyślane, przemyślane, zorganizowane, więc nie ma naprawdę na co narzekać. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podoba Octavia poliftowa w takim ubraniu Sportline, a my lecimy do środka. Możecie się, moi drodzy, zastanawiać, dlaczego siedzę z powyłączonymi ekranami, wszędzie jest ciemno. Powody są dwa. Po pierwsze dlatego, że chcę samochód uruchomić przy Was, pokazać Wam, jak wygląda w Octavii poliftowej moje przygotowanie się do jazdy, co muszę powyłączać, co muszę dostosować, a po drugie samochód będzie próbował być mądrzejszy od nas i będzie nas ciągle informował, że jest gotowy do jazdy, a my tutaj stoimy, gadamy, nie wiadomo co robimy. W każdym razie uruchomimy sobie auto. O właśnie. Nie wiem, czy to słychać. Mamy tutaj diesla pod maską, ale o silniku powiem za chwilę. Łączymy sobie centralne multimedia. Musimy sobie ściszyć audio. I teraz tak, na tych centralnych multimediach na górze mam wyciągnięte wyłączanie systemu start-stop, co niniejszym czynię, bo nie chcę, żeby nam samochód za każdym razem gasił silnik. Tym bardziej, że mamy tutaj klasycznego diesla bez układu miękkiej hybrydy, więc gaszenie, zapalanie to nie jest żadna przyjemność akustyczna dla mnie jako kierowcy. Po drugie, to też nie jest specjalnie zdrowe dla silnika. Poza tym to mogę zrobić z pozycji przycisków na kierownicy. Wyłączam sobie ostrzeżenie o prędkości i wyłączam sobie system Lane Assist. Zasadniczo jestem gotowy do jazdy, natomiast Jeszcze mam tutaj wyciągnięty taki podstawowy panel klimatyzacji, ale podstawowy mam na myśli, że mogę sobie zwiększyć bądź zmniejszyć temperaturę, natomiast mam tutaj główny przycisk, który mnie przenosi do pełnego panelu klimatyzacji w tym miejscu, więc tak to jest zaaranżowane. Zanim ruszymy, słów kilka na temat wyposażenia, to o czym powiedziałem. Mam tutaj do czynienia z wersją Sportline całkiem obficie wyposażoną, ponieważ no, pomijam te centralne multimedia, które mają łączność bezprzewodową Apple CarPlay. W moim przypadku działa to bez zarzutu, nic nie zrywa, nie ma żadnych problemów. Nie mam też problemów z działaniem tego systemu multimedialnego. Moim zdaniem jest to rozwiązane całkiem sensownie, całkiem logicznie, więc bardzo szybko można się na tym systemie odnaleźć. Na górze mam też wyciągniętą na przykład ikonkę od podgrzewania przedniej szyby, co jest bardzo miłe. Oczywiście indukcyjna ładowarka, to co Wam pokazywałem, i ona działa, rzeczywiście działa, ani nie grzeje telefonu, ale za to go efektywnie ładuje. To mi się bardzo podoba. Podgrzewana jest też kierownica, podgrzewane są fotele, zresztą skrajne siedziska z tyłu, tak jak widzieliście również. W wersji Sportline jako wyposażenie seryjne są, tak jak widzieliście z zewnątrz, reflektory typu Matrix LED i działa to fantastycznie. Naprawdę bardzo lubię to rozwiązanie w Skodzie, czy ogólnie w grupie Volkswagena. Co jeszcze? No mamy trochę tych systemów wsparcia, systemów bezpieczeństwa, zasadniczo tych systemów jest tutaj sporo. Mam też wyciągniętą ikonkę na górze do tych wszystkich systemów. No, litania tych systemów jest tutaj całkiem spora. Jest też adaptacyjny tempomat, bądź może być też Travel Assist, to też możemy sobie wybrać z poziomu kierownicy. Jest tego tutaj całkiem sporo. Za kierownicą jeszcze mamy takie manetki do zmiany biegów, gdybyśmy chcieli się poczuć jak w samochodzie sportowym. Mamy też kamerę cofania i to jest coś, co mi się nie podoba. Nie, że mamy kamerę cofania, tylko zobaczcie. No ta kamera cofania to tak trochę, to jest słaba jakość moim zdaniem. Nie jeżeli chodzi o Octavię, nie o samochód tej klasy. Takiej jakości bym się spodziewał w samochodzie segmentu B na przykład, ale nie w Octavii, która ogólnie w środku jest naprawdę satysfakcjonującym samochodem, jest wykończona bardzo przyzwoicie. Co prawda, tak jak widzieliście z tyłu, ta górna część drzwi już jest wykończona trochę słabszej jakości plastikiem, ale Ogólnie rzecz biorąc, ja się dobrze czuję w tym wnętrzu, nie czuję tutaj takich oznak taniości. Oczywiście im niżej idziemy, tym te plastiki są już gorszej jakości, natomiast one wizualnie nadal sprawiają całkiem niezłe wrażenie. Dodatkowo, tak jak widzieliście w wersji Sportline jest ten materiał, okleina, nie wiem co to jest, ale mająca udawać włókno węglowe. Co jeszcze? No jest to fantastycznie spasowane. Oprócz rączek na drzwiach, bo te jak się tak mocniej chwyci, to troszeczkę zaskrzypią i tego panelu dookoła na górze przy podświetleniu kabiny LEDowym swoją drogą, bo jak się tutaj gdzieniegdzie tak trochę podotyka, to wszystko to skrzypi, ugina się, ten plastik też. Mamy tutaj też schowek na okulary, z tego co widzę. Jest wyświetlacz head-up, co jest miłym dodatkiem, jak najbardziej. Oczywiście te multimedia mają wgraną nawigację. No, jest tego wyposażenia całkiem sporo. I z tym układem napędowym, a tak jak powiedziałem, mam tutaj klasycznego diesla pod maską. Taka konfiguracja zatrzymuje się na około, jak dobrze pamiętam, 195-6 tysiącach złotych. Zapraszam Was do opisu tego filmu, tam jest link do pełnego testu i na moim blogu będzie tabela z danymi technicznymi, tam jest dokładna cena tego egzemplarza przesłana mi od producenta bezpośrednio. Ale są to okolice 195-6 tysięcy złotych. Mam tutaj silnik wysokoprężny. Tak jak wspomniałem, jest to jeden z wielu wyborów, jakie możemy mieć w przypadku Octavii Sportline. Klasyczne rozwiązanie, mówię klasyczne w dobie dzisiejszych rozwiązań, jakie są oferowane nam do samochodów różnego rodzaju. Mam tutaj klasyczne 2.0 TDI o mocy 150 koni mechanicznych, 360 Nm. Ten silnik jest oczywiście połączony z dwusprzęgłowym automatem DSG. No i cóż ja mogę powiedzieć? Nie ma tutaj układu miękkiej hybrydy, dlatego też za każdym razem wyłączam system start-stop. No ale to jest absolutnie znakomite rozwiązanie, jeżeli ktoś planuje robić Octavią dużo kilometrów, bo ten silnik, mam wrażenie, że w ogóle nie zużywa paliwa. Znaczy zużywa, ale przyznam się szczerze, że zrobiłem trasę ponad 300 kilometrów, chyba 330 kilometrów, jak dobrze pamiętam, z tempomatem ustawionym na 130 No i ten silnik mi zużył 0,4 litra. To jest zasadniczo nic, absolutnie nic. Zasięg mam tutaj cały czas, po zrobieniu już tych 330 km, zasięg mam na poziomie 830 km. To jest petarda, jeżeli chodzi o użytkowanie samochodu w trasie. Oczywiście słychać, że jest to diesel, bo to jest klasyczne czterocylindrowe TDI, więc to trochę klekocze, musi klekotać. Natomiast jeżeli ktoś planuje robić dalekie trasy, to wydaje mi się, że nie ma lepszego rozwiązania. Pokręciłem się też chwilę po mieście. Widziałem, że wyniki zużycia paliwa to są okolice 7,5 litra. Natomiast potrafię sobie wyobrazić, że taki samochód z takim układem napędowym w większości czasu nie będzie trzymany w mieście, tylko po prostu będzie się takim samochodem jeździć trasy. Dodatkowo Octavia jest całkiem przyjemnie wyciszona, przyjemnie się tutaj spędza czas. Natomiast warto wspomnieć jeszcze o tej wersji Sportline, bo wersja Sportline daje nam tutaj pewną zmianę dotyczącą przede wszystkim wyposażenia, mianowicie nie wyposażenia, tylko zawieszenia, przepraszam. Mianowicie to zawieszenie jest 15 mm niższe, ma być takie bardziej sportowe. Jak się to odczuwa w codziennej jeździe? Mam tutaj kilka trybów jazdy. Jest eko, normalny, sportowy i indywidualny, który można sobie w jakimś tam stopniu zmieniać, dostosowywać, natomiast nie w jakimś znaczącym stopniu. Nie mam tutaj, z moich obserwacji wynika, zawieszenia DCC, więc nie ma tutaj efektu tłuczenia. Natomiast to zawieszenie jest ustawione, ma jedno konkretne ustawienie, które jest podawane jako gotowe docelowemu klientowi. I muszę Wam powiedzieć, że nadal to zawieszenie jest przede wszystkim komfortowe. Natomiast w wersji Sportline no czuć, po czym jedziemy. Ono jest moim zdaniem takie trochę na pograniczu jędrności. Jest takie całkiem jędrne, natomiast nadal jest to moim zdaniem przede wszystkim przesunięte w kierunku komfortu użytkowania, co jest miłe, bo to nie ma być samochód sportowy i to nie jest samochód sportowy. On ma tylko wizualnie udawać, czy może bardziej cieszyć oko, cieszyć tą sferę estetyczną swojego właściciela. Jest to całkiem przyzwoicie, interesująco pomyślane. Czuć, że to zawieszenie resoruje nieco bardziej jędrnie. Mi to jak najbardziej pasuje, bo ja lubię taką charakterystykę.
I ogólnie wydaje mi się, że ten egzemplarz z takim silnikiem pod maską to jest znakomite rozwiązanie do użytku rodzinnego, użytku prywatnego, no bo to jest nadal Octavia, samochód bardzo dobrze przemyślany, bardzo dobrze zrealizowany, może być fantastycznie wyposażony, przestronny, bardzo dużo pomieści, czy w kabinie, czy w bagażniku. Jest znakomicie dopracowanym samochodem, chociaż nie idealnie, co Wam pokazałem i powiedziałem. Natomiast to jest Octavia i Octavia budzi we mnie bardzo pozytywne skojarzenia. Ale z tymi fotelami, w takim anturażu, z takim wyglądem, to jest znakomity samochód rodzinny, ale dla osoby, która jednak zwraca uwagę na ten wymiar estetyczny. No i lubi, kiedy samochód wygląda nie jakoś zwyczajnie, nudno, tylko wnosi coś ciekawego pod względem stylistycznym do efektu końcowego. Więc myślę, że to chyba tyle. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Link do pełnego testu, tak jak wspomniałem, umieszczam w opisie tego filmu. Zachęcam do zajrzenia na mojego bloga. Zachęcam też do subskrybowania mojego kanału, do zostawiania kciuków w górę i do udzielania się pod filmami, komentowania. Jeżeli ktoś będzie szukał Octavii, która da mu więcej, rzeczywiście więcej takich walorów sportowych, da mu trochę więcej emocji, już takich prawdziwych emocji, no to zdecydowanie powinien pójść w kierunku topowej Octavii RS. A jak nie widzieliście testu Octavii RS, to zajrzyjcie gdzieś tutaj na górze. Trzymajcie się, hej!